Czy kiedykolwiek czułeś, że musisz walczyć o wszystko, jakby życie było niekończącą się bitwą? Dzisiaj odkryjesz trzy karmiczne lekcje, które dusza barana musi teraz zobaczyć. Jeśli ten film pojawił się przed tobą, to nie przypadek. Jest coś, co twoja dusza jest gotowa zrozumieć. Coś, co pozwoli ci w końcu znaleźć pokój pośród walki. Przez całe życie byłeś wojownikiem. Pierwszym do działania. Tym, który nigdy się nie poddaje. Biegniesz do przodu z taką siłą, jakby zatrzymanie się oznaczało śmierć. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego nie możesz po prostu odpocząć? Dlaczego każdy dzień wydaje się być kolejną bitwą do wygrania? Dlaczego cisza, spokój i oczekiwanie sprawiają, że czujesz się tak niespokojny, jakby coś było nie tak? Być może to, co nazywasz odwagą, jest tylko sposobem, w jaki uciekasz przed byciem wrażliwym. To nie jest słabość. To nie jest tchórzostwo. To ślad czegoś głębszego. Przekonania, że musisz walczyć, by przetrwać, że musisz być pierwszy, by być ważny, że zatrzymanie się oznacza przegranie. Zostań ze mną do końca, bo trzecia lekcja jest tą, która pozwoli ci w końcu odłożyć miecz i nauczy cię, że prawdziwa siła nie leży w walce, ale w wyborze swoich bitew mądrze. Zapisz się i napisz w komentarzach, czy czujesz, że twoja dusza walczy nawet wtedy, gdy nie ma z czym walczyć. Baran, znak ognia, wojownika, pioniera. Nosisz w sobie coś prymitywnego i czystego, surową siłę życia, odwagę do bycia pierwszym, nieugaszoną potrzebę działania. Jesteś inicjatorem, tym, który otwiera drzwi, tym, który biegnie tam, gdzie inni się boją. Twoje serce jest jak płomień, intensywny, jasny, niemożliwy do zignorowania. Ale pod tą odwagą, pod tym nieustającym ruchem kryje się coś, o czym rzadko się mówi. Niecierpliwość, gniew, przekonanie, że jeśli nie będziesz walczył, jeśli nie będziesz pierwszy, jeśli nie będziesz działał natychmiast, zostaniesz pozostawiony w tyle. Że twoja wartość leży w zwycięstwie, nie w procesie. Za impulsywnością barana kryje się dusza, która nauczyła się, że życie to bitwa i że jedynym sposobem na przetrwanie jest ciągła walka. To nie jest przypadek, że przyszedłeś na ten świat z taką siłą. Nie jest przypadkiem, że nie możesz usiedzieć w miejscu, że musisz działać, że oczekiwanie sprawia ci fizyczny ból. Każda dusza barana przyszła tutaj, by przypomnieć, że prawdziwa odwaga to nie tylko walka, ale także mądrość wiedzy, kiedy się zatrzymać. I że bycie pierwszym nie oznacza nic, jeśli nie wiesz, dokąd biegniesz. A może dziś, właśnie dziś, twoja dusza jest gotowa usłyszeć prawdę, którą próbowałeś prześcignąć całym tym biegiem. Może to, czego naprawdę potrzebujesz, to nie kolejne zwycięstwo, ale moment, by w końcu przestać walczyć i po prostu być. Czy jesteś gotowy odkryć, co wszechświat próbuje ci pokazać przez każdą bitwę, którą wybierasz? Pierwsza lekcja, którą dusza barana musi zobaczyć, dotyka samej istoty twojego działania. To lekcja impulsywności i cierpliwości. Baran działa natychmiast.
Widzisz coś, czego chcesz. Idziesz po to. Czujesz impuls. Działasz. Masz pomysł. Realizujesz go od razu. Nie zastanawiasz się zbyt długo. Nie czekasz na idealny moment. Po prostu działasz. I to jest dar. Ta zdolność do działania, do bycia w ruchu, do rozpoczynania rzeczy, których inni boją się nawet pomyśleć. Ale karma przychodzi, by cię nauczyć czegoś głębszego. Że nie każde działanie jest mądre, że czasami najsilniejszym ruchem jest brak ruchu, że prawdziwa siła nie leży w tym, jak szybko możesz się ruszyć, ale w tym, jak dobrze możesz wybrać, kiedy się ruszyć. Widzisz, przez wiele wcieleń dusza barana była wojownikiem, tym, który musiał działać szybko, by przetrwać. I w tym procesie nauczyłeś się, że oczekiwanie oznacza słabość, że zastanawianie się oznacza strach, że jedynym sposobem na życie jest ciągłe poruszanie się do przodu. Baran jest jak płomień, natychmiastowy, intensywny, spalający wszystko na swojej drodze. Ale płomień, który nie jest kontrolowany, spala także to, co powinien chronić. Ale czasami zapominasz o tym. Czasami myślisz, że szybkość jest tym samym, co skuteczność, że działanie jest zawsze lepsze niż czekanie, że jeśli się zatrzymasz, jeśli chwilę poczekasz, jeśli się zastanowisz, stracisz swoją szansę. I wtedy pojawia się impulsywność. Nie dlatego, że jesteś nieodpowiedzialny, nie dlatego, że nie dbasz o konsekwencje, ale dlatego, że twoja dusza wierzy, że musi działać natychmiast, inaczej życie przejdzie obok. Impulsywność jest ochroną duszy, która boi się, że jeśli nie będzie pierwsza, nie będzie ważna. Ale wszechświat szepce ci teraz coś nowego, coś, co twoja dusza czekała, by usłyszeć od wieków. Nie musisz być pierwszy, by być ważny. Nie musisz działać natychmiast, by być silny. Prawdziwa moc leży nie w szybkości, ale w precyzji, w wiedzieć, kiedy uderzyć i kiedy czekać. Cierpliwość nie oznacza bierności. Cierpliwość oznacza rozumienie, że niektóre rzeczy potrzebują czasu, by dojrzeć. Że nie wszystko wymaga natychmiastowej akcji. Że czasami najmądrzejszą rzeczą jest odczekać, obserwować, pozwolić sytuacji się rozwinąć. Że możesz być wojownikiem i jednocześnie być strategiem. Że możesz mieć ogień w sobie i jednocześnie kontrolować, kiedy go uwolnić. Że możesz być szybki, gdy trzeba, ale także cierpliwy, gdy mądrość tego wymaga. I kiedy to zrozumiesz, kiedy naprawdę poczujesz tę prawdę w swoim sercu, coś się zmienia. Przestajesz reagować na wszystko natychmiast. Zaczynasz wybierać swoje bitwy. Stajesz się płomieniem, który wie, kiedy płonąć jasno i kiedy się oszczędzić na coś, co naprawdę ma znaczenie. Ale jest coś jeszcze głębszego, co baran musi zrozumieć, że prawdziwa siła nie leży w samotnej walce, ale w odwadze proszenia o wsparcie. I to prowadzi nas do drugiej lekcji. Baran potrzebuje nikogo. To jest twoja duma, twoja siła. Możesz wszystko zrobić sam.
Nie potrzebujesz pomocy, nie potrzebujesz czekać na innych. Jesteś samowystarczalny, niezależny, silny. I to jest piękne. Ta zdolność do polegania na sobie, do bycia silnym sam w sobie, do niesienia swojego własnego ciężaru. Ale jest w tym coś, czego nie widzisz. Samotność. Samotność, która przychodzi, gdy zawsze musisz być silny, gdy nigdy nie możesz pokazać słabości, gdy proszenie o pomoc wydaje się być porażką, a poleganie na innych jest oznaką niemożności. I dlatego nauczyłeś się wszystko robić sam. Być wojownikiem, który nie potrzebuje armii. Liderem, który nie potrzebuje drużyny. Siłą, która stoi sama przeciwko światu. Ale wszechświat próbuje ci powiedzieć coś ważnego. Coś, co może zmienić całe twoje życie. Prawdziwa siła nie polega na robieniu wszystkiego samemu. Prawdziwa siła polega na wiedzy, kiedy prosić o pomoc i rozumieniu, że współpraca nie czyni cię słabszym, czyni cię mądrzejszym. Widzisz, karma barana często przychodzi przez wyczerpanie. Przez momenty, kiedy walczysz tak długo i tak ciężko sam, że w końcu się wypalasz. Przez sytuacje, które wymagają więcej niż tylko twojej indywidualnej siły. I może myślisz, że problem polega na tym, że po prostu musisz być silniejszy, bardziej zdeterminowany, bardziej nieugięty, że jeśli tylko będziesz walczył mocniej, wszystko się ułoży. Ale to nie jest kara. To jest zaproszenie. Zaproszenie do zrozumienia, że nie jesteś sam na tym świecie, że są ludzie, którzy chcą ci pomóc, ale musisz pozwolić im się zbliżyć. Że prawdziwe przywództwo nie polega na robieniu wszystkiego samemu, ale na inspirowaniu innych do działania razem z tobą. Serce barana jest jak samotny wojownik, silny, odważny, niezależny, ale nawet najlepszy wojownik walczy lepiej z drużyną u boku. Wszechświat nie chce, byś przestał być silny. Chce, byś zrozumiał, że siła mnożona przez współpracę staje się potęgą, która może zmienić świat. Dlatego druga lekcja karmiczna barana brzmi: pozwól innym iść z tobą, nie za tobą, nie przed tobą, ale obok ciebie, nie jako oznaka słabości, nie jako przyznanie się do porażki, ale jako rozumienie, że jesteś częścią czegoś większego i że największe zwycięstwa przychodzą, gdy wojownicy łączą siły, że możesz być liderem i jednocześnie być częścią zespołu, że możesz być silny i jednocześnie prosić o pomoc, że możesz wygrywać i świętować te zwycięstwa z innymi, nie tylko sam. I kiedy to zrobisz, kiedy pozwolisz sobie otworzyć na współpracę, odkryjesz coś cudownego, że ludzie nie chcą cię osłabić, chcą cię wzmocnić, że proszenie o pomoc nie czyni cię mniejszym, czyni cię mądrzejszym, że prawdziwa siła rodzi się, gdy wojownicy stoją razem. I w tej współpracy, w tej odwadze bycia nie tylko wojownikiem, ale częścią armii, rodzi się trzecia i najgłębsza lekcja duszy barana. Czy jesteś gotowy? To jest lekcja, na którą twoja dusza czekała całe życie. Baran ma ogień w sobie. Intensywny, palący ogień.
Może to być pasja, może to być entuzjazm, ale może to być także gniew. Surowy, pierwotny, niekontrolowany. Kiedy czujesz się sfrustrowany, znieważony, zablokowany, ten ogień wybucha. Szybko, intensywnie, czasami niszcząco. I to nie jest twoja wina. To twoja natura. Ten pierwotny ogień Marsa, który płynie w twoich żyłach. Ale jest w tym coś, czego nie widzisz. Destrukcja. Destrukcja, która przychodzi, gdy ogień nie jest kontrolowany. Słowa, które zraniły. Relacje, które spłonęły. Możliwości, które zamieniły się w popiół. Wszystko dlatego, że ogień wybuchł, zanim mogłeś go ukierunkować. I dlatego może boisz się swojego własnego gniewu. Albo przeciwnie, może nauczyłeś się go używać jako broni, sposób na utrzymywanie innych na odległość. Ale wszechświat próbuje ci powiedzieć coś ważnego, coś, co może zmienić całe twoje życie. Gniew nie jest twoim wrogiem. Gniew jest twoją siłą, ale tylko jeśli nauczysz się go kanalizować, nie po prostu uwalniać. Widzisz, przez wiele wcieleń dusza barana walczyła. Używała gniewu jako paliwa, jako broni, jako sposobu na przetrwanie. I w tym procesie nauczyłeś się, że gniew jest tym, co cię chroni, co sprawia, że jesteś silny. Baran jest jak wulkan, potężny, przerażający, piękny. Ale wulkan, który wybucha bez kontroli, niszczy wszystko wokół, włącznie z sobą. Ale czasami zapominasz o tym. Czasami myślisz, że masz prawo do gniewu, że jeśli ktoś cię zranił, jeśli coś nie poszło po twojej myśli, jeśli czujesz się zablokowany, masz prawo wybuchnąć. I wtedy pojawia się destruktywny gniew. Nie dlatego, że jesteś złą osobą, nie dlatego, że nie dbasz o innych, ale dlatego, że twoja dusza nigdy nie nauczyła się różnicy między czuciem gniewu a pozwalaniem gniewowi kontrolować cię. Niekontrolowany gniew jest oznaką duszy, która nigdy nie nauczyła się, że może być potężna bez bycia destruktywną. Ale wszechświat szepce ci teraz coś nowego. Coś, co twoja dusza czekała, by usłyszeć od wieków. Twój gniew jest twoją mocą, ale tylko jeśli nauczysz się go transformować. Prawdziwa siła nie leży w wybuchaniu, ale w kanalizowaniu tego ognia w coś twórczego, produktywnego, transformującego. Kanalizacja nie oznacza tłumienia. Kanalizacja oznacza rozumienie, że możesz czuć gniew bez pozwalania mu kontrolować twoje działania, że możesz wziąć tę surową energię i przekształcić ją w coś, co buduje, nie niszczy, że możesz używać swojego ognia do ochrony, a nie do ataku, do tworzenia zmiany, a nie tylko chaosu, do inspirowania, a nie zastraszania. I kiedy to zrozumiesz, kiedy naprawdę nauczysz się kanalizować swój ogień, odkryjesz prawdziwą moc. Przestajesz wybuchać w każdej sytuacji.
Zaczynasz wybierać, gdzie i jak używać swojej intensywności. Stajesz się wulkanem, który wie, kiedy wybrać i kiedy pozostać potężny, ale spokojny. I w tym opanowaniu, w tej transformacji gniewu w siłę, odkrywasz prawdziwy cel duszy barana. Teraz, gdy znasz trzy lekcje, nadszedł moment, by zrozumieć ukryty cel, który łączy je wszystkie. Nic nie było na próżno. Każda bitwa, którą stoczyłeś, każdy moment, w którym wybuchłeś w gniewie, każdy raz, gdy byłeś tak pewny, że musisz to zrobić sam. To wszystko były boskie przypomnienia, że twoja siła nigdy nie zależała od tego, jak szybko działasz, jak samotnie walczysz, czy jak intensywnie płoniesz, ale od tego, jak mądrze wybierasz swoje bitwy. Zrozum to, baranie. Nie przyszedłeś tutaj, by walczyć z każdą bitwą. Przyszedłeś tutaj, by pamiętać, że prawdziwy wojownik wie, kiedy walczyć i kiedy odpocząć. Cierpliwość nauczyła cię, że prawdziwa siła nie leży w szybkości, ale w precyzji, w wiedzy, kiedy działać i kiedy czekać. Współpraca nauczyła cię, że nie musisz wszystkiego robić sam. Prawdziwi liderzy inspirują innych do walki obok nich. A kanalizacja nauczyła cię, że twój ogień jest darem, ale tylko gdy jest kontrolowany, kierowany, transformowany w coś twórczego. Miecz nie prosi o pozwolenie, by ciąć, ale w rękach mistrza wie, kiedy pozostać w pochwie. I ty też. Ty też masz prawo odpocząć, czekać, prosić o pomoc, czuć gniew bez pozwalania mu niszczyć. Nie dlatego, że stajesz się słaby, nie dlatego, że przestajesz być wojownikiem, ale po prostu dlatego, że prawdziwa siła nie leży w ciągłej walce, ale w mądrości wiedzy, za co warto walczyć. Dusza barana nie przyszła, by wygrać każdą bitwę. Przyszła, by przypomnieć światu, że prawdziwa odwaga to nie brak strachu, ale działanie pomimo niego i mądrość wiedzy, kiedy się zatrzymać. Że prawdziwe przywództwo nie polega na samotnym stawianiu czoła wszystkiemu, ale na inspirowaniu innych do wspólnej walki. Że prawdziwa moc nie leży w niekontrolowanym ogniu, ale w transformowaniu tego ognia w światło, które oświetla drogę. I twoja natura również jest taka. Jesteś wojownikiem, pionierem, płomieniem, który otwiera drogę. Ale najpierw musisz zrozumieć, że możesz być cierpliwy bez tracenia siły, że możesz współpracować bez tracenia niezależności, że możesz czuć gniew i transformować go w coś pięknego. A teraz wszechświat czeka, aż w pełni w to uwierzysz. Podsumujmy te trzy lekcje, które dziś otrzymałeś. Cierpliwość transformuje impulsywność w precyzję. Współpraca mnoży twoją siłę bez odbierania ci niezależności, a kanalizacja przekształca destruktywny gniew w twórczą moc. Kiedy baran zrozumie swoje lekcje, wszechświat się uśmiecha, bo wojownik, który zna swoją prawdziwą moc, może zmienić świat nie przez walkę, ale przez mądrość. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, to dlatego, że twoja dusza jest gotowa, by przestać walczyć z każdą bitwą i zacząć wybierać te, które naprawdę mają znaczenie. Gotowa, by być cierpliwym bez utraty siły, Gotowa, by otworzyć się na współpracę, bez rezygnacji z przywództwa. To nie jest koniec, baranie. To dopiero początek. Prawdziwa podróż zaczyna się teraz, gdy wrócisz do swojego życia i zaczniesz widzieć je przez pryzmat tych lekcji. Gdy zaczniesz rozpoznawać, kiedy działasz impulsywnie i kiedy możesz wybrać cierpliwość. Gdy zaczniesz zauważać, gdzie walczysz sam i gdzie możesz przyjąć pomoc. Gdy zaczniesz transformować swój gniew w siłę, która buduje, nie niszczy. Czy rozpoznajesz którąś z tych lekcji w swojej podróży? Niech twój miecz trafi w cel. Niech twoja siła łączy się z mądrością. I niech twoja dusza pamięta, że prawdziwy wojownik wie, kiedy walczyć i kiedy odpocząć. Polub, skomentuj i zapisz się. A w następnym filmie Wszechświat ujawni ci kolejny krok twojej duchowej ewolucji. Do zobaczenia, nieustraszony wojowniku. Twoja podróż dopiero się zaczyna.